W pierwszym zbiorniku było czterokrotnie więcej wody niż w drugim. Po wlaniu 6 litrów wody do każdego z nich w pierwszym jest dwukrotnie więcej wody niż w drugim. Ile łącznie wody jest teraz w obu zbiornikach? No to zapiszmy to, co mówi nam zadanie. Czyli niech będzie x, to będzie ilość wody w drugim zbiorniku. Tak? W pierwszym było czterokrotnie więcej niż w drugim, czyli 4x, tak? Ilość wody w pierwszym. I co dalej się stało? Po wlaniu 6 litrów do każdego w nich w pierwszym jest dwukrotnie więcej wody niż w drugim. Tak? Czyli dolaliśmy wody do pierwszego, znaczy tak, do pierwszego i dolaliśmy wody do drugiego. I co się stało? W pierwszym jest dwukrotnie więcej wody niż w drugim. Czyli żeby to było to samo, to tą wodę w drugim muszę pomnożyć razy 2, tak? I tak. To jest woda po dolaniu 6 litrów. Woda w pierwszym zbiorniku po dolaniu 6 litrów, a tutaj jest woda w drugim po dolaniu 6 litrów, tak? Ale tu jest napisane, że w pierwszym jest dwukrotnie więcej wody niż w drugim. Czy jak coś jest dwa razy większe, czy jak na przykład Tosia ma x wzrostu, a jej tata jest dwa razy wyższy, to mnożę to razy 2. I tutaj robię dokładnie to samo. Tak? No i teraz mogę to wyliczyć, bo nam chodzi o to, żeby wyliczyć x, czyli żebyśmy poznali, ile jest wody. Czyli mamy 4x plus 6 równa się 2x plus 2 razy 6, czyli 4x plus 6 równa się 2x plus 12. To przerzucam tu, a szóstkę tu. Czyli jest 4x minus 2x równa się 12 minus 6. Czyli 2x równa się 6. Dzielę przez 2, by wyliczyć x, x równa się 3. I co nam to dało? To nam dodało, że czyli tak, w pierwszym Zbiornik, znaczy w drugim było 3, drugi, pierwszym było 4 razy 3, czyli 12 litrów, tak? Zgodnie z tymi oznaczeniami tu na górze. No i teraz mamy obliczyć, ile łącznie wody jest teraz, w tym momencie, tak? Po dolaniu. To tak. Więc tu zróbmy. Po dolaniu w pierwszym zbiorniku to mamy 4 razy 3 plus 6, czyli 18. Drugi mamy 3 plus 6, czyli 9. Dlaczego nie mnożę razy 2? Bo to było założenie, że jest 2 razy więcej w pierwszym. No i zgadza się, tak? I teraz mamy powiedziane, ile łącznie, czyli muszę dodać wodę w pierwszym i w drugim, czyli 18 plus 9 równa się 27. Czyli 27 litrów było łącznie w jednym i w drugim.